Jak ci poszła matura dzisiejsza z matematyki?
Dzisiaj dzisiejsza matura z matematyki poszła tragicznie. Przygotowywałam się tylko jeden dzień, wczoraj, <laughs> chwilę przed. I myślę, że będzie ok, bo ściągnęłam wszystko od kolegi z klasy. W przyszłości, nie wiem, jak na razie interesuje mnie kelnerstwo, a co dalej, to zobaczymy. Zobaczymy, jak zdam maturę, to może pójdę na studia, ale wątpię.
Z matematyki, no, otwarte zadania były tragiczne. Kompletnie, nic tam nie napisałem, można tak powiedzieć. Coś tam były jakieś tam liczby, a zamknięte zadania postrzelałem, mam nadzieję, że, że, że jakoś wyjdę z tego i mam nadzieję, że jakoś się zda. Polski tekst był bardzo fajny, bardzo mi się podobał, czytanie ze zrozumieniem. Wszystkie zadania były dla mnie mm, no niezbyt trudne. Mm, A jeżeli chodzi o wypracowanie, to można powiedzieć, że trochę y, był haczyk y, w wypracowaniu z weselem.
A ile się przygotowywałeś do polskiego i matematyki?
Mm, Do polskiego dość długo, do matematyki no nie bardzo mi to szło.
E, Przygotowałam się bardzo długo, trzy lata się uczyłam do matury, chodząc codziennie na korepetycje.
A do języka polskiego wczoraj?
Całe życie. No, czytałam jakieś streszczenia tylko, ale polski to ogólnie nie mam z tym problemu żadnego.
No, z matematyki matura poszła całkiem dobrze. Uważam, że zrobiłam wszystkie zamknięte zadania. Z otwartych też poszła większość dobrze, więc uważam, że będzie ok.
A wczorajsza z polskiego?
No, polski też nie wydawał mi się trudny. Były dwa tematy, potop i wesele. Wzięłam potop, więc z potopu wiedziałam wszystko. Zastanawiam się ogólnie, czy iść na studia. Jeżeli pójdę, to na zaoczne, na architekturę wnętrz albo do pracy.
Z matematyki no w sumie średnio zamknięte. Nawet dałam radę, ale jak zobaczyłam otwarte, to się przeżegnałam i wyszłam. Wczoraj wesele, no to chyba będą poprawiny.
W sierpniu.
W sierpniu, no.
Dobra. A
Ale mam nadzieję, że nie, nie, bo wybrałam inny temat. Wybrałam potop i dałam radę.
Jeżeli chodzi o dzisiejszą maturę, to nawet czerwone majtki mi nie pomogły, więc chyba na tyle wystarczy. Zadania bardzo były rozbudowane i pierwszy raz widziałam takie na oczy, więc myślę, że sto pro będzie. Z polskiego, no to polo, potop zalał brak mojej niewiedzy i było ciężko, ale myślę, że będzie zdane.
Co zdajesz na maturze jutro?
Obowiązkowe niemiecki, ale jutro też zdaję angielski, więc myślę, że będzie bardzo dobrze.
Czyli rozumiem, że dwa języki zdajesz.
Tak. Jeżeli zdałam, to planuję iść do W S O, ale to się okaże.
Że poszło mi dobrze, bo wbrew tego, czego się spodziewałam, była nawet prosta.
Z matematyki prosta, a jak z polskiego wczorajszego?
No, z polskiego byłam trochę zaskoczona, że potop i wesele w ogóle się nie spodziewałam, bo powiedziałam, że nie będzie za długie takie lektury, a jednak.
No ale myślę, że też w miarę dobrze. Po zdanej maturze planuję odpoczywać. Pięć miesięcy.
Od pięć miesięcy, a następnie co?
Studia.
Jaki kierunek, jeśli można wiedzieć?
Jeszcze się zastanawiam, ale myślę, że dziennikarstwo.
No powiedzmy, że jestem zadowolony. No miałem problemy z zadaniami za cztery punkty, po prostu ich nie zrobiłem. No ale tam niektóre te różne z nierównością to jakoś dałem sobie radę.
A co planujesz po zdanej maturze?
Co planuję, tego jeszcze dokładnie nie wiem. To zależy, czy jak mi poszły, jak mi pójdą reszty, reszta matury. Nie, spodziewałem się, że będzie dużo trudniejszy. Po zadaniach, które przeglądałem z poprzednich lat, były mi, zdawały mi się trudniejsze i teraz powiedzmy, że są łatwiejsze.
Długo przygotowywałeś się do egzaminu z matematyki?
No tak trzy lata w liceum, no i teraz ostatnie dwa dni.
Zadania zamknięte były łatwe. No myślę, że chyba będę miał wszystkie dobrze. Yy, Pierwsze chyba trzy otwarte były dobre, takie łatwe w sumie, ale nie zdążyłem zrobić trzech otwartych, zabrakło mi czasu. No i to, ale w sumie ogólnie myślałem, że będzie trudniej, bo próbna była trudna, a to było łatwe. Z polskiego przygotowywałem się trzy dni, a z matmy coś ponad tydzień, bo miałem małe braki.
Myślę, że zdałam, chociaż nie wiem na ile procent. E, Zadania zamknięte były dosyć łatwe. E, Otwarte mm, dwa zrobiłam całe. Wiem, że na pewno są dobrze. E, A no, na resztę mi czasu tak za bardzo nie, nie starczyło, ale myślę, że będzie dobrze.
Poprawiny będą w sierpniu?
U mnie myślę, że nie. Znaczy mam nadzieję, że nie, ale z tego co wiem, dużo osób mówiło właśnie, że trudna i obawiam się, że dużo procent nie uzyskaliśmy z tej matury. Z polskiego w sumie no, czytałam lektury przez cały tydzień, no a matematyka właśnie przez cały rok chodziłam na korepetycje.
Warto byś o tym pamiętał, gdybyś w razie nie zdał. Warto byś o tym pamiętała, widząc generała.